Siemanko, ja jestem Mateusz. Dzisiaj będziemy polecać widzów. Wow, wow, wow. Hmm. <coughs> Następnie ekran. Elegancko. O. Polecanie widzów. Kim? Ten teraz jest live. Będę polecał widzów. Czekajcie. Usunę. Gdzie to usunąć? No i okej. U R L tutaj powinno być. Być. Dobra, polecam. Hikur. Zobaczymy Hikura. trzysta, dwieście, trzysta dwadzieścia subskrypcji, ładnie. Widzę, że robisz y, w chyba y, cztery D tam cinema, tak? No ładnie ci to wychodzi. Masz polecenie, subskrypcja i następnie wpadniesz do mnie. O, teraz zrobimy tak, że yy, żebym wpadł, to dajcie mi subskrypcję, ja do was wpadnę. O. O, to mi się podoba. Tak, takie napisy jak y, u Blowa. Ładnie ci je tutaj komponuje. Tylko trochę ściszę. Oj.
And do the Harlem Shake.
<laughs> Masz polecenie. The Quartes. Subskrybuję. Następnie. Tu, tu, tu. Więc... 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 No, pomyliłem się. <laughs> Hikur. Sorry. Yy, teraz zobaczymy Wankmaster. czterdzieści pięć subskrypcji. <clears throat> Zobaczymy speedruna. Dobra, czekajcie, tylko zobaczę jeszcze jeden jego filmik. Igrzyska Śmierci, o.
Jest, możecie pisać w komentarzach quest.
Yy, Wankmaster, nie wiem, kto się czyta. Yy, chciałbym ci dać tą subskrypcję, ale masz za cienkie mikro i popracuj na tym naprawdę. Życzę ci powodzenia. Dobra, to następny kanał. No. Wankmaster. Czekam na następnego. Naprawdę, popracuj nad tym tym. Mikrem to... Może ogarniesz tam szczyt.
Czekamy na następnych. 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 Wiecie, powiem wam, Minecraft już cię zaraz polecę. Poczekaj, tylko... No dobra, Wank Master, Wank Master dostaniesz...
Wiecie, powiem wam, Minecraft już się Poczekaj, tylko
Zaraz polecę. Wank Master, kurde. Yy, no dobra, polecę cię jednak. Niech będzie ci. Pamiętajcie, yy, kto chce, kto chce, żebym go polecił, subskrypcja oczywiście mnie. No dobra, masz ten. Dam ci tą subskrypcję. Następny. Minecraft Blocks. Napiszcie mi, napiszcie tam na czacie, czy słuchacie mnie podwójnie, bo ja słyszę podwójnie mnie tutaj. Dobra, zobaczymy Minecraft Blocks. Grafik. Yy, wyzwanie dla widzów. Zobaczmy. Więc Master, masz suba. Niech ci lepiej się układa na YouTube. Ciągle widzę te, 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 te intro. Dobra. Czekajcie. Jeszcze muszę zobaczyć, czy... Bo ładnie się zapowiada, powiem ci. Minecraft Blocks, czy jakoś tak. Tylko muszę zobaczyć, czy mnie subskrybowałeś, bo jak nie, to sorry. Nie mogę. Następnie. Ktoś.
Hangout ładnie się prowadzi. Na, na moim koncie macie konkurs do wygrania The Sims dwa. Więc... A. Więc miałem dokończyć ten filmik Blo, Minecraft Bloexa. To tam dam kwadratową krainę.
Ktoś mi naprawdę chatę pięknie zrobił. No. Gratulacje. I o, pokażę wam, gdzie kto mieszka.
No, tutaj jest creeper jak coś.
Czekajcie, jeszcze napiszę. Na...
Vertes.
Nagrywam. Przywitajcie się z...
A nie, myślałem, że to...
Okej.
Dobra, powiem ci Minecraft, yy, masz polecenie. Trzymaj tak dalej. Yy, Arty Gaming. Yy, no zobaczmy. O, widzę, że jesteś fanem The Simsów. U mnie na kanale jest oryginalny klucz. Możesz wygrać do The Simsów dwójki. Yy, zobaczę, czy subnąłeś mnie. Czu, czu, czu. No, przykro mi, ale nie, nie subnęłeś mnie. Musisz mnie subnąć. Jak wtedy subniesz, to wtedy czekam na następnych. A ja sobie patrzę mój kanał.
Czekam na następnych. Bo tego e, gaminga ja nie dam mu subskrypcji, nie, kiedy mi nie da mojej subskrypcji. Wtedy mogę go polecić. Ale widzę, że powiem wam, że warto polecenia. Zobaczę jeszcze tylko te Simsy. Bo widzę, że nie grasz z samym Minecraftem. Więc dobrze. Intro się nawet ładnie zapowiada.
Yy, I dobra, tak. No i dobra, gadajcie sobie, gadajcie, a ja tutaj będę odwalać za was czarną robotę.
Dobra, jesteś fanem Simsów, wbijaj na mój kanał, pamiętaj. Konkursik jest mm, do wygrania Simsy dwójeczka. Okej, patrzę tylko jeszcze raz yy, polecenie widzów. Tu, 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 tu. O Boże. Dobra, Arti, dam ci te polecenie. Happy Wheelsy. No dobra, masz te polecenie. Polecam arti gaming kropka p l. Okej. Więc dużo tutaj ludzi już nie widzę. Kończę live'a. Na razie tyle poleciłem. Narka wszystkim.